Kompletowaniem dokumentacji zajmuje się firma Wrocławskie Biuro Projektowe Drosystem. Ma ona zawierać m.in. analizę ruchu czy uwarunkowania środowiskowe. Droga krajowa nr 36 ma być dostosowana do drogi klasy GP, co oznacza, że będzie to droga o ruchu przyspieszonym.
Na kilku odcinkach prowadzona jest dokumentacja. Są to odcinki pomiędzy Lubinem a Ścinawą. Drugi odcinek to jest pomiędzy Ścinawą a Krzelowem. Kolejny odcinek Wąsosz-Załęcze, Prochowice-Gogołowice oraz Piskorzyna-Wąsosz. Są to prace dokumentacyjne, które dotyczą właśnie rozbudowy drogi, czy również chodników, będą tam zatoki autobusowe. Wszystkie dokumentacje na te odcinki, które wspomniałam, planowane są do zakończenia jeszcze w tym roku.
Po zakończeniu etapu związanego z kompletowaniem dokumentacji będą ogłaszane przetargi na realizację samej przebudowy. Na ten moment Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad nie może określić, czy pierwszą łopatę uda się wbić jeszcze w 2021 roku. Odcinek DK36 z Lubina do Ścinawy liczy ponad 13 km. Wartość prac dokumentacyjnych to 1 300 000 złotych.